Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić żarówkę w Scanii R. U mnie będzie to model z 2016 roku. Będziemy do tego potrzebowali dwóch kluczy, Torxa 25 i Torxa 20. Pierwsze co robimy, to otwieramy podest. Następnie Torxem 25 odkręcamy 4 śruby trzymające lampę. Dwie pierwsze są z lewej strony lampy, a kolejne dwie ukryte są pod i nad kierunkowskazem. Po odkręceniu śrub otwieramy lampę. W moim przypadku musiałem ją unieść delikatnie do góry, bo haczyła o dół zderzaka. Żeby dostać się do żarówki, musimy odkręcić kolejne dwie śruby Torxem 20. Następnie otwieramy klapkę, wyciągamy żarówkę i wymieniamy ją na nową. Żarówka to H7 70W. A jeśli chcemy wymienić żarówkę świateł długich, to po prawej stronie znajduje się mała klapka, którą trzeba podważyć. Ja akurat użyłem do tego płaskiego śrubokręta, ale możecie spróbować bez. Jest tam takie małe uszko, za które można złapać i pociągnąć. Żarówka to H1 70W. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Cześć!